Cześć, witajcie na kanale Szmer Łagodnego Powiewu. Ja nazywam się Magdalena Bartyna i na tym kanale chcę się z Wami dzielić moim sercem i moim Bogiem, którego poznaję poprzez Jego Słowo. I słuchajcie, jutrzejszy fragment, już jest koniec, zbliża się koniec roku liturgicznego i też w jutrzejszym fragmencie Jezus zbliża się do Jerozolimy. Jest coraz bliżej miejsca, które, w którym wypełni wolę Ojca, zadanie i dopełni swojej miłości. Pokaże, jak bardzo nas kocha. I jutrzejszy fragment jest takim fragmentem, który mówi o tych dziesięciu minach, że, że ktoś właśnie chce, idzie w dalekie strony, żeby nabrać, nabyć, przepraszam, <laughs> nie pamiętam, słuchajcie, dosłownie jestem chyba, wylatują mi słowa, nabyć królewskiej godności i zostawia swoim sługom po jednej minie. I cieszę się bardzo, że mam ten kanał też, że to jest czas dla mnie, kiedy ja mogę oczywiście usiąść i podjąć tą refleksję i co się, co się rodzi w moim sercu, w moich myślach, w moich emocjach. To ten fragment jakoś zawsze mnie poruszał, wiecie? To to, że, że tam było właśnie napisane, że ten ktoś idzie i, i udaje się w dalekie strony na, na być tej godności królewskiej, a za nim ci obywatele jego kraju wysyłają taki list: nie chcemy, żeby nad nami rządził. Taki, taki bunt. I co, <laughs> co mnie zawsze poruszało, to to, że on, nic mu się nie dzieje, wraca, wraca z godnością królewską. Jakby to, to mnie bardzo porusza, że żadne ludzkie słowo nie jest w stanie przeciwstawić się Bogu, Jego, Jego woli. A no i to jest, dochodzimy do pierwszego, pierwszego pytania, co Bóg mówi o sobie. Wiecie, najchętniej to bym was zabrała do mojego serca i żebyście, <laughs> żebyście byli i żebyście zrozumieli mnie tak w pełni, bo mam wrażenie, że, że plączę się w słowach, że nie wyrażam to tak, jakbym chciała, jak to ja doświadczam, ale postaram się najbardziej jak umiem. Dla mnie właśnie to, co Bóg mówi o sobie, to to, że On jest godny zaufania, że On jest wiarygodny.
Że On robi to, co mówi. Że Jego właśnie słowo nic nie jest w stanie przeszkodzić. Prawda? Ten, ten człowiek jedzie nabyć godność królewską, a oni mówią, my nie chcemy, żeby na nim w domyśle, żeby tam mu nikt nie dał tej godności królewskiej, ale on i tak wraca z godnością królewską. Jakby nic nie jest w stanie go powstrzymać przed właśnie wypełnieniem tego, co, co zamierza. Ja sobie pomyślałam pod kątem, kiedyś lękowo do tego podchodziłam, a teraz sobie pomyślałam pod kątem właśnie wiarygodności Pana Boga. Tego, że, że jeśli kojarzycie ten, może kojarzycie ten fragment, że Słowo Boże, tak jak deszcz, nie wraca do Boga bezpowrotnie, wpierw nim zanim uczyni to, co Bóg zamierzył, nim nie nawodni ziemię. I tak samo tutaj sobie pomyślałam, że Bóg, abstrahując od, od wszystkich jakby krytycznych myśli, czy ludzkiej jakby niechęci, czy nawet moich jakichś trudnych myśli, niedowiarstwa, nieufności względem Pana Boga, właśnie tego fałszywego obrazu, On przychodzi jako król. To jest to właśnie, że On jest wiarygodny, to, że jeśli On coś mówi, to tak jest. I też mi się od razu przypomniał ten fragment z Izajasza, specjalnie sprawdziłam rozdział pięćdziesiąty czwarty, wers dziesiąty, że o tym, że chociażby góry, bo góry mogą ustąpić i pagórki się zachwiać, ale moja miłość nigdy nie odstąpi od ciebie. Jeśli On tak mówi, to tak jest. Jakoś właśnie to, to bardzo wybrzmiało, co Bóg mówi o sobie, że On jest wiarygodny. On jest tym, na którym można polegać. On czyni to, co zapowiada. No jakoś tak w kontekście, w kontekście mnie, w kontekście relacji do mnie, relacji ze mną, że On jest stabilny, że ja mogę na Nim ufać, mogę na Nim polegać. No właśnie, nie wiem jak wy, ale ja wielokrotnie na różnych, różnych relacjach, czy, czy nawet sama przed sobą rozczarowałam się swoim zachowaniem, że tyle planowałam, tyle sobie obiecywałam, a, a ktoś mi coś, coś powiedział, a okazało się inaczej. To nie, to tutaj bardzo odczułam, że Bóg jest wiarygodny, Jemu można ufać. A co mówi o mnie?
To to mi wybrzmiało bardzo, że jestem obdarowana. Że poczułam się właśnie jako ci słudzy, któremu dano minę. Dano, może, ja pomyślałam sobie różnie o tej minie, że to jest właśnie taka Boży dar dla mnie i to może być miłość, wiara, życie. I co ja robię z tym życiem? Taka refleksja, że ja się, słuchajcie, ja się odnalazłam w każdej, w każdym z tych sług, że niektóre, myślę, że niektóre talenty, yy, talenty, no tak jak mówię, można to rozumieć, ja to rozumiem różnie, czy miłość, czy wiarę, staram się zgłębiać wiarę, staram się właśnie jeździć na rekolekcje, jakoś to rozwijać, czyli pomnażać to, czyli no właśnie, żeby było dziesięć minut. W niektórych dziedzinach rozwijam mało, a w niektórych właśnie z powodu lęku, z powodu niewiary w swoje możliwości albo z powodu wiary w słowa, które kiedyś słyszałam, że albo właśnie nie słyszałam <laughs> słów, słów wsparcia i taka jestem właśnie gdzieś to, czy czasami moje życie gdzieś chowam mm, z lęku przed popełnieniem błędu i nie pomnażam. Także ja się odnajduję w każdym, w każdym słudze, w jakimś tam czasie, ale to wybrzmiało, że jestem obdarowana, mam to. I co ja, taki, taka refleksja też, co ja robię też z moim życiem, z moim obdarowaniem, z moją miłością, czy pomnażam, czy właśnie jest gdzieś ten jeszcze fałszywy obraz Pana Boga, że ja się go boję, boję się popełniać błędu, gdzieś go uważam za księgowego, za właśnie za urząd skarbowy, który rozlicza. Pozdrowienia dla wszystkich pracowników Urzędu Skarbowego. I co Bóg mówi do mnie? To chyba to, że właśnie, żebym się nie bała rozwijać, że On, nawet jak go nie widzę, jak myślę, że wyjechał gdzieś w dalekie kraje, że nie ma go gdzieś, gdzieś blisko mnie, to żebym starała się rozwijać, żyć na swoją skalę. Tak też mnie dotknęło to, że On nie mówi do pierwszego sługi: mam jedną minę, przysporzyłem dziesięć. O, super, dobrze, masz władzę nad dziesięciu miastami. Do drugiego, no twoja mina przysporzyła pięć. O, kiepsko, tylko pięć. No, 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 musisz się poprawić. Nie, on tak nie mówi. On mówi, super, masz władzę nad pięcioma miastami. Do trzeciego mówi, tamten sługa mówi, no, widziałem, że jesteś um, oj, taki, że chcesz rządzić tam, gdzie nie posiałeś. I pan, i pan w przypowieści właśnie ten, ten, ten król mówi, według twoich słów cię sądzę. Nie mówi, no ja taki, nie, ja taki jestem, tylko według twoich słów, według twojego poglądu, twojego przekonania na mój temat cię sądzę.
No, że do mnie, żebym, żebym się nie bała, że On jest, że On przyjdzie, że On jest, że On jest królem, że On rządzi, On, On ma, nawet jeśli, jeśli są jakieś złe myśli, czyli jak dla mnie, czy, czy jakieś osoby, które nam mówią w życiu, że nie dasz rady, albo ja bym to zrobiła inaczej, czy zrobił inaczej, a może zrób to, a może nie, Bóg cię jakoś tak, no nie jest tak, jak ty myślisz, nie, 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 nie trzeba mieć nadziei, bo się tylko rozczarujesz, lepiej nic nie robić, no bo lepiej spaść z niskiego konia, no i wiecie, chyba możemy napisać listę każdy. A Pan Bóg właśnie do mnie to taka ogromna wiara, że działaj, ile dasz radę, tyle będzie fajnie. <laughs> No wiecie, taka moja prosta refleksja. Myślę, że się poznajemy, poznajecie mnie bardziej i, i patrzycie gdzieś właśnie, też się uśmiechacie razem ze mną i no, taka, taka moja prosta refleksja. Właśnie najważniejsze to to, że On jest wiarygodny, że, że On dotrzymuje słowa. No, to jest właśnie nasz Bóg. Słuchajcie, to tyle <laughs> w dzisiejszym odcinku. Bardzo cieplutko Was pozdrawiam. Miejcie się jak najlepiej. Pamiętam w modlitwie o Was. To co tradycyjnie, przytulasy i do usłyszenia.